Małżeństwo wtedy jest udane, kiedy jest trwałe, kiedy kochamy się bardzo, bardzo długo. A drodzy Państwo, w Ziębicach takie miejsce jest na mapie Polski, gdzie żyje bardzo dużo osób, które mają staż 50 i więcej letni w małżeńskim stadle. Zajrzyjmy do Ziębic.
W tym roku w gminie Ziębice ponad 50 par świętować będzie złote gody. Każdego roku w Ziębickim Urzędzie Stanu Cywilnego wręczane są medale za długoletnie pożycie małżeńskie.
To są bardzo miłe uroczystości, bardzo wzruszające. Jubilaci w otoczeniu swoich najbliższych dzieci, wnuków składają sobie podziękowania za przeżyte lata w małżeństwie, przyrzekają sobie dalszą opiekę na przyszłość. Wręczanie medali za długoletnie pożycie małżeńskie dla jubilatów jest bardzo ważne. Oni je otrzymują od burmistrza Ziębic w obecności dziekana, swoich dzieci i bardzo to przeżywają.
Spotykając się z ludźmi, którzy przeżyli minimum 50-60 lat życia małżeńskiego, zawsze w perspektywie wiary patrzą na swoje życie. Tu i teraz, ale również i w przyszłości, w nowym życiu. Razem.
Państwo Leszczyszyn złote gody mają już za sobą. W tym roku obchodzą 55. rocznicę ślubu.
On najpierw z moją siostrą. Z moją siostrą tak się towarzyszył tam tego. A moja siostra młodsza była ode mnie 1,5 roku. No ale rodzice mówią, ona jeszcze nie, żeby za mąż wychodziła młodsza. I no on później do ojca mojego mówi, że on się ożeni ze mną. No i to taki był. <laughs> No i pobraliśmy się, jak to było, małżeństwo z rozsądku. No, najstarsza nasza córka się urodziła w 51 roku, druga córka w 52 roku, a syn w 53, tak co roku. Różnie było, jak to małżeństwo to nie jest takie życie, jak to się mówi, kwiatami uścielone. Są ciernia, są drogi kręte i trzeba było różnie przychodzić. Ale znów dobrze było. Ja tak więcej się modliłam i Prosiłam Boga i jakoś zawsze i znów przebaczenie, no i tak się układało. Tak różnie w małżeństwie różnie bywa. To nie jest tak, żeby zawsze było dobrze. Jak teraz tyle rozwodów tych, coś się nie zgadzają i już się rozwodzą. Poprzed tego nie było, gdzie to grzech. Musiało się znosić wszystko, co było złe, znosić to i... Bo nie tak jak teraz, coś troszeczkę już się rozwodzą, już rozwód. No tak zleciało tego. No teraz gorzej, tak mąż chory, trzeba przy nim robić znów obowiązki. Trzeba ogolić go, ja go golę, myję go i więcej tak roboty, tak nieraz, tak jakoś mi się wydaje. Dzieci byli małe, nawet troje było co roku, to nawet tyle mi się wydaje nie było obowiązku jak teraz z nim. Zawsze to dwoje, jedno drugiemu się poskarży coś. Starego drzewa się nie przesadza, trzeba razem wspólnie iść.
I taka jest, proszę Państwa, prawdziwa miłość. Nie zawsze młoda, nie zawsze roześmiana, czasem poważna, ale zawsze ciepła i bliska.